Cześć kochani, jest świetna pogoda, wybraliśmy się na nasz ulubiony nasyp i las. Jest znowu dużo grzybiarzy, słuchajcie, to się chyba nigdy nie skończy, no bo <laughs> grzybów tutaj już chyba nie ma, a ciągle grzybiarze są. Ludzie z wiadrami, reklamówkami. Lucky już nawet jedną panią przestraszył. <laughs> Chciał się z nią przywitać, ona się boi, ale ja to rozumiem. Wygląda na wilka, a jest kochany po prostu, wszystkich by polizał chętnie. No i mam dla Was dzisiaj dość poważny temat. Nawet nagrałem go na inną kamerę, chodząc w weekend, ale wyszło mi to dość emocjonalnie, za bardzo emocjonalnie. Emocje opadły. Słuchajcie, czasami kiedy mamy jakiś temat w głowie i chcemy się nim podzielić, warto się z nim przespać. Jesteśmy stworzeniami biologicznymi i jednak emocje, mimo całej tej wiedzy stoickiej, autorefleksyjności, znajomości psychologii ludzkiej, mimo to jesteśmy ludźmi, stworzeniami biologicznymi, które mają emocje. Emocje są wywoływane przez jakieś tam wyobrażenia rzeczywistości wokół nas, bodźce, jakie otrzymujemy od ludzi z zewnątrz. No i ja takie bodźce otrzymuję. Żyjąc, chodząc, słuchajcie, po ulicach, chodząc na spacery z psem, siedząc w kawiarniach, tworząc w internecie, szczególnie w internecie. Czy zastanawialiście się nad nową rzeczywistością? Mamy rok dwa tysiące dwudziesty czwarty, koniec tego roku. Rozwija się sztuczna inteligencja, nowe legislacje dotyczące tworzenia treści i funkcjonowania social mediów w Unii Europejskiej wchodzą w życie już niedługo. Różnego rodzaju technologie powstają dotyczące właśnie tworzenia treści, konsumowania treści przez nas, dbania o prawa autorskie, o naszą prywatność, szczególnie prywatność właśnie w Unii, o to się dba. I tak sobie pomyślałem, że czy te kilkanaście już lat funkcjonowania, nie wiem, może prawie dwadzieścia lat funkcjonowania social mediów na świecie uczyniło świat lepszym, uczyniło nasze życie lepszym. Jestem ciekaw waszego zdania i to jest bardzo ważne zdanie, które wypowiedziałem, dlaczego jestem ciekaw waszego zdania, ponieważ wy możecie swoje zdanie wypowiedzieć tylko i wyłącznie w komentarzu lub, i to jest właśnie rzecz, o której chcę z wami porozmawiać, lub pisząc do mnie bezpośrednio wiadomość w mailu, bo to jest forma kontaktu, którą obecnie preferuję, kiedy ograniczam swoją obecność w social mediach. Dwa lata temu ograniczyłem swoją obecność, właściwie usunąłem TikToka. Rok temu, dokładnie rok temu, w listopadzie opublikowałem ostatnie rzeczy na Instagramie i na Facebooku. Teraz, w tym miesiącu, tak, w październiku, zablokowałem też wszystkie moje treści na Instagramie, na Facebooku. Mam konta, ale nikt nie może nic tam zobaczyć. Nie można zobaczyć nawet zdjęć profilowych, opisów, nic praktycznie.
Ktoś sobie pomyśli, że coś się ze mną dzieje, w jakiś sposób wycofuję się z życia, uprawiam eskapizm, formę ucieczki od rzeczywistości. Nie. Wręcz przeciwnie. Moi drodzy, staram się uporządkować ten świat i moją relację z internetem, z siecią, właściwie z ludźmi, którzy funkcjonują i mają ochotę wpaść przypadkiem na moje platformy, na moje profile, odezwać się, dać część swojej opinii. I nie zawsze są to opinie, które wynikają z dobrych intencji. No niestety, jako twórca treści muszę pogodzić się z tym, że nie każdemu będzie się podobało to, co mówię. Wiele osób się po prostu frustruje, wiele osób ma ciężkie życie. Ja nie wiem, jakie mają, jakie ma życie hejter, który pisze, że jestem głupi, beznadziejny. Jakie intencje ma człowiek, który pisze do mnie komentarz, że mój podcast to była autoreklama, kiedy to jest mój podcast. Jak ma nie być autoreklamą, skoro jest to mój podcast? Ludzie mają problem z tym, że dzielę się tym moimi poglądami. Ludzie mają problem z tym, że mówię o sytuacji na przykład na rynku kursów online, którą zasłyszałem we vlogu Pata Flynna, podaję opinię moich kolegów, którzy mówią, że spada sprzedaż, a ktoś pisze, że ja piszę, ktoś pisze mi w komentarzu, że piszę głupoty i beznadziejne rzeczy, nie odnosząc się do tego, że ja powtarzam tylko to, co inni już opublikowali. Mam też prawo podzielić się swoim własnym wrażeniem. Dlaczego to ma być głupie? Kolejna rzecz. Kolejna osoba pisze mi, że wysłuchała mój podcast i za dużo tam było autoreklamy. No ale słuchajcie, ja nie pracuję na etacie, nikt mi nie płaci pensji. Dlaczego ludzie, którzy zarabiają regularne pieniądze, na przykład otrzymują gdzieś wypłatę, oczekują od freelancerów, że będą robili wszystko za darmo? Dlaczego ludziom przeszkadza to, że tworząc treści reklamuję swoje usługi lub swoje produkty? Co takiego oni tracą? Co takiego się dzieje w ich umysłach? Dlaczego chcą mi odmówić możliwości zarabiania na życie? Co im to da? Czy się lepiej poczują w jakiś sposób? Z czego to wynika? Zmierzam do zaszczepienia wam takiej myśli w głowach, czy aby nie wrócić do życia sprzed dwudziestu lat. Widziałem taki dokument na C B S, tak, jest na C B S, na YouTubie można go obejrzeć. Dziennikarz rozmawia z grupą młodzieży siedzącej na Brooklynie, która mówi, że oni w ogóle nie mają smartfonów. Mają zwykłe telefony a la Nokia do, do bezpieczeństwa komunikacji z rodziną, a tak poza tym to nie mają żadnego urządzenia, które ma ekran i powoduje, że kontaktuje się i dostaje powiadomienia i przegląda różnego rodzaju aplikacje i cały czas y, widzi to, co inni o nas myślą. I tutaj przechodzę do kolejnej refleksji.
Ponad dwadzieścia lat temu, właściwie ponad trzydzieści lat temu, chodziłem ulicami, chodziłem do kawiarni, na uczelnię, spotykałem się z ludźmi, chodziłem do klubów, spotykałem się z rodziną i nie wiedziałem, co ci ludzie myślą. Nie wiedziałem, jakie są ich poglądy. Nie wiedziałem, kogo lubią, co lubią, czego nie lubią. Nie wiedziałem, co jedzą. Nie wiedziałem, gdzie jeżdżą na wakacje. Czasami nie wiedziałem, dopóki mi nie powiedzieli w czasie spotkania towarzyskiego. I dobrze mi z tym było. No, także, moi drodzy, chcę się z wami podzielić taką refleksją na temat trendu, który się pojawił właśnie wśród młodzieży. I mam nadzieję, że ten trend pojawi się też wśród polskiej młodzieży. Nie słyszałem jeszcze o czymś takim, żeby był jakiś taki ruch, moda na to, że pozbywamy się smartfonów. Słuchajcie, czy nie wiem, czy znacie swoje dzieci albo znacie kogoś bliskiego, gdzie, gdzie młode, młode osoby, kilkunastoletnie, intencjonalnie nie chcą mieć smartfona, nie chcą mieć profili w social mediach, czy na Instagramie, czy na Facebooku, czy na Snapchacie, czy na TikToku. Jestem ciekaw, słuchajcie, bo to jest coś niesamowitego i wydaje mi się, że to jest bardzo dobry trend, bardzo zdrowy. Jest teraz taka kampania na temat zdrowia psychicznego związanego z, z obecnością w sieci. Statystyki pokazują, że coraz więcej problemów psychologicznych, psychicznych mają dzieci właśnie poprzez niekontrolowaną obecność w mediach społecznościowych. I to rodzi problemy. To rodzi problemy, ale nie tylko wśród młodzieży i dzieci, słuchajcie. Wiele dorosłych osób ma poważne problemy psychiczne związane z tym, że czuje się nieszczęśliwymi przez to, że funkcjonuje tak, że wstaje rano, przegląda rolki, ogląda cudzy świat i wydaje mi się, że jego świat jest gorszy od tego świata, który pokazują ludzie. I sama świadomość tego, że ktoś, kto nas nie zna, napisze coś przykrego w komentarzu pod zdjęciem, pod postem na Facebooku, czy chociażby właśnie na YouTubie, wiele osób sobie nie daje z tym rady. I tutaj chcę powoli przejść do mnie, bo ponieważ to jest mój vlog, więc mam prawo powiedzieć o sobie. Pozwólcie, że opowiem o moim wrażeniu z przebywania na YouTubie i tworzenia właśnie tych vlogów. Otóż zauważyłem jedną rzecz, że pozbywając się social mediów, zrobiłem to intencjonalnie, po to, żeby jako twórca treści odnaleźć ścieżkę, drogę i sposób na to, żeby dotrzeć ze swoimi treściami i zarabiać też na mojej pasji i mojej wiedzy, edukacji moich widzów poprzez inne kanały. Dlatego tworzę podcasty, nagrywam te vlogi, piszę artykuły na porannik kropka p l, Publikuję na LinkedInie, gdzie nie ma anonimowości takiej jak na Facebooku, Instagramie czy właśnie YouTubie. Publikuję też na Xie, wysyłam newslettery, więc mam sporo tych kanałów, dzięki którym docieram do moich odbiorców i wiele osób zastanawia się, Radek, tworzysz treści, ale potrzebujesz social mediów. Czy na pewno? Czy to nie jest koniec social mediów? Czy nie doszliśmy do schyłku funkcjonowania social mediów? Niedawno nagrałem film, może widzieliście o tym, że Meta napisała, wysłała do mnie ankietę, co mi się podoba w social mediach, co nie. Powiedziałem, że w Facebooku podobają mi się, podoba mi się sekcja wydarzenia, która jest bardzo praktyczna i przydatna, i Messenger, poza tym nic. Ten newsfeed w ogóle nie jest przydatny, zaśmieca, rozprasza, wzbudza często negatywne emocje, komentarze też, też i właśnie komentarze, moi drodzy, kolejna rzecz. Nieodłącznym czynnikiem i wyróżniającym social media od innych kanałów dotarcia jest możliwość interakcji i komentarzy. Wszyscy chwalą to, że to jest potrzebne do tworzenia zaangażowanej publiczności, do zarabiania często, rozwijania swoich kontaktów towarzyskich, nawiązywania relacji. I teraz pytanie, czy aby na pewno, czy aby na pewno to pomaga w nawiązywaniu relacji? Czy macie teraz więcej przyjaciół mając social media niż mieliście wcześniej? Ja nie wiem, ja nie wiem, czy oglądają mnie osoby, które pamiętają czasy, gdzie nie było social mediów, ale ja mam wrażenie, że miałem o wiele więcej przyjaciół, kiedy nie miałem social mediów. I zastanawiam się właśnie, czy, czy aby na pewno nasze relacje są lepsze, czy się poprawiły. Czy to zaangażowanie nie jest też trochę takie, takie sztuczne. Słuchajcie, jestem rozpieszczany przez moich widzów na vlogu. Z komentarzy wnioskuję, że wielu osobom podobają się moje filmy. Wiele osób lubi wstawać rano i czeka na te filmy, żeby obejrzeć je sobie do kawy zamiast wiadomości. Bardzo mnie cieszy, taki był mój cel, że to był pozytywny content, slow content, gdzie nie pędzę nigdzie, gdzie nie śpieszę się, żeby zmieścić się w jednej minucie rolki czy TikToka, gdzie ludzie widzą też sytuację, w jakiej jestem, środowisko, w którym przebywam, jak się czuję, co się dzieje w moim życiu trochę, przemycę też informacji i przy okazji dam też jakąś wartość w tematyce danego vloga. I bardzo mi się podoba, że ludzie piszą, że im się to podoba, ale zastanawiam się, czy nie lepiej by było, gdyby oni pisali to do mnie bezpośrednio w mailu, czyli kilka kliknięć więcej, wpisanie maila kontakt małpa lepiej teraz kropka p l. Twoje vlogi zmieniły moje życie. Twoje vlogi lubię oglądać do porannej kawy. Tak trzymaj dalej. Pomogły mi w tworzeniu. I to są te same komentarze, tylko w formie maila. Zastanawiam się nad tym, czy nie było lepiej, gdybym dostał właśnie taką wiadomość, bo wtedy Ta, ta relacja stałaby się bardziej taka intymna, taka autentyczna, bez publiki, bez zastanawiania się nad tym, co ludzie pomyślą, jak ja to zdanie napisałem. Ja oczywiście bez pozwolenia autora w życiu bym nie udostępnił nikomu i nie powiedział, co otrzymałem w wiadomości mailowej. To jest ta różnica. Piszemy komentarze nie tylko dlatego, żeby coś przekazać twórcy, ale też po części, przyznajcie się, żeby inni zobaczyli te komentarze. I ja powiem Wam szczerze, uważam, że bardziej autentyczne reakcje byłyby wtedy, kiedy ludzie pisaliby coś do nas, kiedy nikt nie patrzy. Kiedy nie jest, nie jesteśmy oceniani przez innych. Kiedy nikt nie widzi naszej twarzy na profilu, a często wiele osób, tych, którzy piszą też pozytywne komentarze, ma profile pod nikami, więc są anonimowe. Nie wiem, kto to jest, kto pisze pozytywne i nie wiem, kto to jest, <laughs> ja praktycznie nigdy nie wiem, kto pisze negatywne, bo negatywne komentarze najczęściej piszą osoby anonimowe z pozycji tchórza po prostu. Często są to osoby sfrustrowane, często są osoby, które mają duże problemy. Ja nie chcę wnikać, jakie problemy, każdy z nas ma problemy, jakieś duże lub mniejsze. Ja nie wiem, co ten człowiek przeżył, skoro ma ochotę wejść na jakiś randomowy vlog, obejrzeć go i napisać coś przykrego. Jesteś głupi, robisz beznadziejne rzeczy, kiedy nikomu krzywdy nie robię. No ale są tacy ludzie. Ja tego nie zmienię, bo w życiu tacy ludzie są. Ale social media i ta interaktywność i sekcje komentarzy w social mediach i na YouTubie sprawiły, że ja wiem teraz, że tacy ludzie są. I to jest ta różnica. Dlaczego ludzie piszą takie komentarze? Skąd się biorą negatywne komentarze, skąd się bierze hejt? I znalazłem takie sformułowanie, nazywa się to Online Disinhibition Effect. Został stworzony przez psychologa w dwa tysiące czwartym chyba roku i nazywa się to efekt roz, rozhamowania online. Ja sprawdzałem wiele razy, czy to słowo rozhamowanie na pewno pasuje tutaj, no ale nie ma innego. On udowodnił, dlaczego ludzie zachowują się mniej powściągliwie w internecie niż w życiu realnym. I podał kilka czynników warunkujących to, tłumaczących to, chyba sześć czynników było. Ja, ja pamiętam e, tylko to, że właśnie anonimowość przede wszystkim, brak poczucia hierarchii w internecie. Tych czynników jest więcej. Ja Was odsyłam właśnie do, do internetu, a dla mnie najba- do mnie najbardziej przemówił ten czynnik związany z tą anonimowością. To, że nikt nie wie, kim ja jestem. Ja mogę powiedzieć, mogę wyrzucić z siebie obelgi, to co w sobie nagromadziłem. Znajduję sobie wroga. Wszelkiego rodzaju krzywdy, które w moim życiu się wydarzyły, staram się skumulować na tej osobie, która mówi coś, z czym się nie zgadzam, albo ta osoba powiedziała coś, co stało się takim triggerem, pobudzaczem pewnych myśli na mój temat. Coś mnie wkurzyło w tym, co powiedział, bo powiedział być może prawdę, której ja nie lubię na swój temat. Wywołał mnie niejako do tablicy i mam ochotę mu powiedzieć, że jest głupi, beznadziejny i w ogóle, żeby się zabił, bo często też takie, takie komentarze otrzymywałem. Pamiętam, kiedyś moja była partnerka otrzymała taki komentarz od gościa. No i ja zadałem sobie trud, żeby tego gościa odnaleźć w internecie i od-, odkryłem jego tożsamość. Odkryłem jego tożsamość, dowiedziałem się, na jakiej jest, na jakiej uczelni uczy się w Warszawie. Napisał dosłownie jej, że najlepiej, żeby się zabiła. Ja go skonfrontowałem z tym tekstem, poukrywał wszystkie profile swoje społecznościowe, a potem zaczął pisać do niej i przepraszać. Nie dlatego, że poczuł, że coś źle zrobił, tylko dlatego, że poczuł strach, że będą konsekwencje. I ten Suler właśnie pisze właśnie o tym, że ludzie myślą, że jest brak konsekwencji, dlatego też jest ten efekt rozhamowania online. Więc przechodząc do rzeczy, chcę Wam powiedzieć, że pozbawiając platformę tej funkcji social mediowej, jaką są, jaką jest sekcja komentarzy, pozbawiamy się pochwał, podziękowań, wdzięczności, jakichś kontaktów, ale jednocześnie odbieramy niejako możliwość rozładowywania frustracji ludziom toksycznym, ludziom smutnym, sfrustrowanym, którzy nienawidzą siebie, swojego życia i wszystkich dookoła i tracą czas i energię, żeby innym to napisać. Odbieramy im po prostu tą, tą tubę, odbieramy im tą możliwość wykrzyczenia tego, wyładowania siebie. Co im pozostaje? Pozostaje im wtedy adres mailowy. No ale co? No wtedy napisze maila do mnie, ja te, na tego maila mogę nie odpowiedzieć, on nie musi wiedzieć, że tego maila otrzymałem, nie musi wiedzieć, że nie wpadł do, do spamu na przykład. On nie będzie wiedział też, co o tym pomyślałem, a przecież jemu chodzi o wywołanie efektu. Wkurzenie mnie, żebym poczuł się smutny, nie wiem, sfrustrowany, gorszy, gorzej od niego. Chce mnie też poniżyć, pisząc komentarz publicznie, żeby inni zobaczyli, więc chce też wpłynąć na innych. I to wszystko odpadnie, kiedy nie będzie sekcji komentarze. Zmierzam już do rzeczy powoli, trochę długo, ale chodzi mi o to, czy nie oczyścić YouTube'a z funkcji social mediowych, bo zobaczyłem, że YouTube próbuje powoli wrócić do idei tworzenia platformy konkurencyjnej do Facebooka, czyli tworzy wall niejako, możliwość robienia postów, zachęca do tego, dodaje różnego rodzaju narzędzia, które mają pomóc nam w tym pobudzaniu interakcji. A mnie podoba się w YouTubie to, że to jest to druga największa wyszukiwarka na świecie zaraz po Google, nomen omen należy też do Google'a. I zastanawiam się nad wyłączeniem sekcji komentarzy, żeby tych, którzy lubią moje treści, dziękują mi w komentarzach, piszą, że pomogłem im, żeby pisali to samo w mailach. Zostawiałbym kontakt w opisie do subskrybowania porannik kropka p l. Jestem ciekaw waszego zdania. Teraz, teraz jeszcze nie włączyłem tych komentarzy, ale jestem ciekaw waszego zdania. Czy Chciałoby im się też wtedy napisać do mnie w mailu to samo. Kiedy nikt nie widzi, co piszą i piszą to samo. I czy spadłaby liczba osób, którzy pisaliby mi rzeczy nienawistne lub po prostu korygowali mnie, jeżeli mają ochotę po prostu dać konstruktywną krytykę, za którą dziękuję. Często bardzo dziękuję za krytykę, kiedy jest bez obrażania. Kiedy ktoś mnie krytykuje, daje konstruktywną krytykę i przy tym mnie obraża, ja po prostu nie reaguję. I wiele osób dziwi się, że nie odpisuję na ich komentarze. Zostawiam je, <laughs> nie usuwam. Usuwam tylko naprawdę wulgarne i agresywne, ale takie po prostu, że jesteś głupi, coś tam głupoty mówisz, to zostawiam, bo, bo to nie jest nic strasznego. To mi nie przeszkadza. Przeszkadza mi agresja i, i przeszkadza mi nieuzasadnione po prostu wyładowywanie się, robienie świetniczki takiej na swoje jakieś toksyczne rzeczy z mojego, z mojego filmu, z mojego, z mojego profilu w sekcji komentarze. To mi przeszkadza. I myślę o świecie, tak głośno myślę, o takiej wizji nowego świata, gdzie ułożyliśmy sobie na nowo relacje z internetem, zrobili to widzowie, odbiorcy treści internetowych i twórcy treści internetowych, gdzie tworzymy slow content, gdzie tworzymy slow content, gdzie sekcje komentarzy są uporządkowane albo ich nie ma i jest bezpośrednia relacja i nawiązywanie kontaktów bezpośrednio z twórcami poprzez maile, tradycyjną pocztę mailową, <laughs> już tradycyjna poczta mailowa, to i tak lepsze od papierowej, chociaż zastanawiam się nad hardkorową wersją, gdzie korzystamy z poczty polskiej, chodzimy i czekamy dziesięć dni, aż dojdzie. <laughs> To, to byłby hardcore dopiero. Ale wiecie, o co mi chodzi? Mam takie utopijne po prostu wyobrażenie e, świata, w którym korzystamy z internetu w sposób spokojniejszy, uporządkowany, bardziej indywidualny, bardziej intymny, mniej na pokaz, mniej pod publiczkę. Komentarze wtedy nie byłyby robione w jakimś celu, nikt by nas nie spamował, bo nie byłoby sekcji komentarzy, żeby wrzucić i robić autoreklamę siebie, nie pisząc nic na temat. Hejterzy nie mieliby gdzie kumulować swoich emocji, no bo przecież nikt tego nie zobaczy, więc jaki sens jest gościa obrażać, skoro nikt się nie przyłączy do mnie, hejtując tego gościa. Słuchajcie, jest dużo czynników. No ale powiecie, Radek, no ale komentarze powodują zaangażowanie, zwiększenie zaangażowania i to, że zarabiasz więcej pieniędzy. To po prostu wiadomo, zaangażowanie zwiększone, algorytmy tak działają, że pobudzają też ten rozwój, promują treści, gdzie jest duże zaangażowanie, gdzie są komentarze, lajki, inaczej YouTube ukryje twój film, jeżeli nie będziesz miał sekcji komentarzy.
No ale czy ja tego oczekuję? Ja mogę filmy moje wrzucać do moich vlog, do mojego vloga, mogę kierować ludzi z podcastu, mogę wrzucać do moich postów na LinkedInie, Xie i innych platformach, których używam, do newsletterów, docierać bezpośrednio do osób, które chcą mnie konsumować, które lubią moje treści, którym to nie przeszkadza. I tam mieć interakcje autentyczne, nieoceniane przez innych, przez publikę, niepodległe trendom, niepodległe temu, co inni sobie pomyślą, co zobaczą. Każdy będzie mógł napisać naprawdę i będzie miał tą gwarancję, że nie udostępnię tej informacji, więc będzie bardziej szczery. Słuchajcie, no ja widzę taki świat. Świat bez komentarzy. Miałem sen o social mediach i tworzeniu w internecie bez komentarzy. Kochani, jeszcze jedna rzecz jest, którą warto, żebym powiedział. Otóż to, że nie mam sekcji komentarzy, sprawi, że przestanę zastanawiać się, co ludzie pomyślą o tym, co powiedziałem. Moje treści przez to będą bardziej autentyczne, nie będą podlegały trendom, opiniom innych. Przestanę też zastanawiać się, czy odpowiadając na komentarz pozytywny w odpowiedni sposób podziękowałem. Czasami zdarza się, że nie zauważę komentarza, bo jest ich dużo w, seri- w seriach, coś się ukryje i potem osoba, która napisała taki komentarz, zobaczy, że ją po prostu olałem, a nie chcę, żeby czuła się, że jej nie szanuję. I słuchajcie, ile czynników powoduje sekcja komentarzy? Zacząłem się zastanawiać. Nie chcę, słuchajcie, budzić się rano i patrzeć, czy ktoś zostawił komentarz, jaki komentarz. Nie chcę patrzeć na to, ile jest wyświetleń. Chcę po prostu, kiedy mam potrzebę nagrania czegoś, wziąć kamerę, iść do lasu, nagrać, zmontować, opublikować i dalej to robić. Korzystać z tego, z tych treści, wrzucać do artykułów, wysyłać w newsletterach, kiedy jest sens, kiedy czuję, kiedy ktoś ma ochotę mi podziękować, kiedy ktoś ma ochotę nawiązać ze mną relację, dyskusję. Otwieramy dyskusję mailową, rozmawiam, poświęcam jej czas tej osobie indywidualnie. Pozbywamy się tych ludzi, którzy psują nam dzień, dodają taką negatywną energię i powodują, że odechciewa się wszystkiego. Co jeszcze mnie skłoniło do tego? Mówi się, że ale Radek, z ciebie taki stoik, praktykujesz stoicyzm, powinieneś to zlewać. No i tak, ja to robię, bo wiele komentarzy, jak widzicie, zostawiam. Tylko wiem, jak to działa na inne osoby. Druga rzecz, pamiętam dokładnie Enchiridion Epikteta i to, co on napisał. On powiedział, żebyśmy się nie przejmowali opiniami innych ludzi. Marek Aureliusz pisał, żebyśmy zamiast wkurzać się na to, co inni o nas źle mówią, tylko wejrzeli w życie tego człowieka, który to mówi. Dlaczego to mówi? Jakie on ma życie? Co go motywuje? Zastanawiali się, z, jakich, z jakimi intencjami wychodzi i co mu to da tak naprawdę, że to, to napisze. Czy to, żeby poprawić świat, rzeczywistość, jakość twojego kontentu? Wątpię. Kiedy zależy mu na jakości twojego kontentu, napisze tobie na privie, a nie napisze ci, że jesteś głupi publicznie, tylko dlatego, żeby inni to zobaczyli. On pisze to publicznie po to, żeby cię poniżyć, żeby inni też to zobaczyli, żeby cię obnażyć, napiętnować. Nie ma żadnych dobrych intencji, więc e, Wejrzyj w niego. I to jest rada Marka Aureliusza. I jeszcze jedna kontrowersyjna rzecz, ostatnia, którą chcę się z wami podzielić, to jest to, co powiedział, to, to, to co napisał Epiktet. Czyli gdy ktoś będzie cię chwalił, w duchu będziesz śmiał się z chwalcy. Ja wiem, że to jest trochę kontrowersyjne i ja nie będę się śmiał z chwalcy, ale Epiktet miał na myśli to, żebyśmy nie polegali na cudzej aprobacie, żebyśmy nie szukali cudzej aprobaty, bo wtedy będziemy fałszywi, nieautentyczni, przestaniemy być sobą, a ja jako twórca przestanę tworzyć autentyczne treści. Przestanę y, mówić to, co naprawdę chcę powiedzieć, bo będę się kontrolował, bo będę chciał zadowolić moich widzów, którzy, nie wiem, w większej ilości oglądają treści na temat social mediów niż na temat slow life, w większej ilości oglądają na temat stoicyzmu niż na temat tworzenia treści, kanałów dotarcia, robienia podcastów i innych rzeczy. Zacznę schodzić z tej drogi i robić rzeczy, które trendują, którą, które wypada, a nie chcę tego. Nie chcę podlegać y, cudzej aprobacie, polegać na niej. Dziękuję za nią, dziękuję za to, że jest, ale chcę tworzyć pomimo niej, jeżeli jest oczywiście. Negatywne komentarze ściągają mnie na ziemię i one będą. Zdarzają się ludzie tak pobudzeni, że zadają sobie wysiłek, żeby <laughs> napisać maila do mnie nienawistnego, ale ich jest mniej. Dlaczego? Dlatego, że trzeba wykonać więcej czynności. Trzeba znaleźć maila, napisać go, napisać temat, żeby wysłać, czasami bez tematu po prostu piszą. Często ujawniają też swoje maila. Niektórzy anonimowe maile zakładają, żeby pisać nienawistne rzeczy, bo się boją po prostu, są tchórzami. Trzeba więcej wysiłku włożyć. No i odpada ten element, że go poniżę w oczach innych, bo mail jest jeden na jeden, prawda? Więc słuchajcie, to jest ten ostatni czynnik, ten stoicki, żeby tak samo nie przejmować się złymi opiniami, jak i tymi dobrymi. Ta idea wyłączenia komentarzy ma coraz nowe, nowe elementy się pojawiają w niej. Ja mógłbym nagrać całą serię odcinków na ten temat. Co sądzicie? <laughs> Piszcie w komentarzu. Hej, trzymajcie się, cześć.